Na szkolenie z Anią czekałam już bardzo długo, przebierałam nóżkami i muszę przyznać, że było to jedno z lepszych szkoleń, na jakich byłam w tym roku, a jest dziewiąte.
Wychodzę z założenia, że zawsze można dowiedzieć się czegoś nowego. Ania ma genialne patenty na to, jak świetnie pigmentować. Także jeżeli będziecie chętne, korzystajcie z warsztatów.
Wysoki poziom i kultura osobista pani Ani Mrowiec. Myślę, że będę wprowadzała wskazówki i techniki, które tutaj zobaczyłam, do swojej pracy.
Ania pokazała nam swoją autorską technikę i też przekazała informacje na temat pracy z klientem. To są moje pierwsze warsztaty i nie ostatnie.